Przekształcenie M O P S w Centrum Usług Społecznych nastąpiło w związku z realizacją kompleksowych usług społecznych na poziomie lokalnym. Jak zapewnia Marzena Socha, dyrektor C U S, celem takiego przekształcenia jest zwiększenie dostępności usług społecznych dla mieszkańców Dębicy oraz lepsza koordynacja zadań pomocowych.
Od wielu lat przymierzaliśmy się do takiej zmiany systemowej, która jest odpowiedzią na współczesną politykę społeczną, która idzie w kierunku świadczenia usług dla mieszkańców danej społeczności, w naszym przypadku dla mieszkańców miasta Dębica. Od wielu lat ośrodek odchodził już z pracy związanej tylko i wyłącznie z pomocą społeczną, czyli przyznawanie świadczeń osobom z pomocy społecznej, co czyniliśmy i czynić będziemy dalej. Realizujemy wszystkie zadania związane z ustawą o pomocy społecznej, z zadaniami rządowymi, które do tej pory realizowaliśmy, więc i świadczenia rodzinne, wychowawcze, świadczenia dla opiekunów, zasiłki pielęgnacyjne, fundusz alimentacyjny, a jeśli chodzi o pomoc społeczną, to zasiłki okresowe, celowe, zasiłki stałe, kierowanie do domów pomocy społecznej, praca socjalna, usługi opiekuńcze, zwykłe i specjalistyczne, specjalistyczne usługi na rzecz dzieci w spektrum autyzmu, wydawanie ogólnopolskiej karty seniora i karty dużej rodziny, dodatki mieszkaniowe, stypendia szkolne. To tylko część zadań, które realizujemy i realizować będziemy nadal.
C U S będzie działał szerzej w kierunku zadań demograficznych.
Taką najważniejszą zmianą demograficzną to jest wzrost osób w wieku starszym. Co trzeci mieszkaniec miasta powyżej sześćdziesiątego roku życia. Ludzie potrzebują wsparcia i opieki, i osoby samotne, i osoby w rodzinach, w rodzinach, z których dzieci pracują i potrzebują pomocy w opiece nad rodzicami. Nie tylko w godzinach, jak do tej pory, od godziny siódmej do piętnastej, ale przymierzamy się do opieki popołudniowej. W tej chwili trwa szacowanie potrzeb w tym zakresie. Bardzo tu w tym momencie bym zachęcała wszystkich mieszkańców miasta do wypełnienia ankiety, która jest i na stronie naszej, na stronie C U S u, na stronie miasta, dotyczącej potrzeb na różnego rodzaju usługi, nie tylko te, o których mówiłam, czyli te opiekuńcze. Chcemy wiedzieć, jaka jest skala tych potrzeb. Kolejnym takim zadaniem, które widzimy, że jest potrzebne i będziemy go realizować, jest transport osób samotnych, starszych do placówek ochrony zdrowia, osób, które mieszkają same i mają trudności w dotarciu do tych placówek. Kolejnym zadaniem, które dołożyliśmy do dotychczas realizowanych zadań, to jest pomoc specjalistyczna. Dysponuję naprawdę kadrą wysoko wykwalifikowanych osób, pracowników socjalnych z różnego rodzaju dodatkowymi studiami podyplomowymi i szkoleniami. Niemniej jednak problemy społeczne, które w tej chwili jakby przychodzą do nas, o których słyszymy, przewyższają też nasze kompetencje. Potrzebujemy wsparcia psychologów, psychoterapeutów, terapeutów uzależnień, mediatorów, rehabilitantów i fizjoterapeutów, jeżeli chodzi o osoby starsze.
I takie osoby chcemy, aby tutaj mogły świadczyć pomoc wszystkim osobom z terenu miasta, które takiej pomocy potrzebują.
Przekształcenie MOPS w Centrum Usług Społecznych nie powoduje ograniczenia dotychczas udzielanej pomocy, lecz ma na celu jej rozwój i usprawnienie.